Sponsorem dzisiejszego materiału jest polski producent gier komputerowych Yellow Reptiles. Koniecznie odwiedź ich social media, by być na bieżąco z nowymi fajnymi projektami. Polecam i pozdrawiam. Pulchny Niedźwiedź.
Chris Metzen, człowiek, legenda, o którym podejrzewam większość z Was słyszała, bo jest to taki jeden z ojców historii Warcrafta. To jemu zawdzięczamy Warcrafta 2 oraz Arthasa w Warcrafcie 3, bo w zasadzie to on wymyślił całą historię Warcrafta 3 oraz The Frozen Throne. To także on przez bardzo długi czas stał za sterami historii World of Warcraft. No i zdaję sobie sprawę, że są tacy, którzy nie zgadzają się z pewnymi decyzjami Chrisa odnośnie historii Warcrafta, ale niezależnie od tego, czy jego praca nam się podobała, czy nie, jedno trzeba uczciwie przyznać. Bez Chrisa uniwersum Warcrafta wyglądałoby zupełnie inaczej. Chris oczywiście nie pracował nad historią sam, miał cały sztab ludzi, miał ludzi odpowiedzialnych za questy, ale także miał taką swoją jakby prawą rękę, swojego najbliższego współpracownika, zastępcę. I był to Alex Afrasiabi. Chris i Alex razem starali się wymyślać nowe, ciekawe historie. Razem wymyślili Garrosha oraz jego wątek, który zamienił się nagle w wątek Mist of Pandaria. Ostatnią rzeczą, nad którą Chris pracował w Blizzardzie przed swoim odejściem, był cinematic do Battle for Azeroth. Nie wiadomo, jak bardzo zaangażowany był wtedy w samą historię dodatku, ale możemy śmiało założyć, że raczej nie było to duże zaangażowanie. To natomiast oznacza, że połowa Legionu, BFA oraz Shadowlands są już tworem Alexa Afrasiabiego, który stał za sterem historii Warcrafta. To Alex Afrasiabi wpadł na pomysł, by spalić Teldrassil, chociaż tak naprawdę z punktu widzenia lorowego nie za bardzo miało to sens. W sensie dało się to wytłumaczyć, ale WoW jak to WoW w każdym medium podał inną przyczynę spalenia Teldrassil. W książkach mówili jedno, w grze drugie, a potem w kolejnym patchu w ogóle całkowicie wszystko zretconowali. To też Alex Afrasiabi wymyślił, żeby Lordaeron został po części zdobyty przez Przymierze, ale nie do końca, no bo koniec końców Sylvanas wysadziła go w powietrze. Zaraz po zaprojektowaniu tego ogólnego lore, kiedy Shadowlandsy były już na etapie pewnie takich zaawansowanych prac, Afrasiabi pożegnał się z Blizzardem po cichu, no bo jak dowiedzieliśmy się nie tak dawno temu, Afrasiabi był jedną z głównych osób oskarżonych o molestowanie kobiet w pracy. No ale w to też się zagłębiał nie będę. Grunt rzecz, że po odejściu Alexa stery przejął Steve Danuser, którego doświadczenie z lore Warcrafta jakoś wielkie nie było. On i jego nowy team postanowili w jakiś sposób odratować to, co ich zdaniem Alex zniszczył. No i znów jedne przecieki twierdzą, że tak naprawdę Alex robił wszystko na hura, nie miał kompletnie żadnego pomysłu odnośnie Teldrassil, ani nawet Sylvanas, po prostu czekał na reakcję ludzi i reagował na bieżąco. Ten team natomiast stwierdził, że zrobi troszeczkę inaczej, że postara się przede wszystkim naprawić to, co ich zdaniem Alex popsuł. No i właśnie po to miały być Shadowlandsy. Stwierdzili, że Shadowlandsy będą swego rodzaju podsumowaniem tego wszystkiego, co było wcześniej, no i wraz z nimi zakończą wątki, które im przeszkadzały, by potem w Dragonflight móc już w całości napisać własną historię bez spuścizny Alexa i Chrisa. No i Shadowlandsy pod względem historii wyglądają jak wyglądają. Na razie zbyt optymistycznie na historię Dragonflight nie patrzę, ale kto wie, może ten team mnie zaskoczy. No ale ten film nie jest na temat tego, że Shadowlandsy były słabe, a o Night Elfach, a dokładniej o patchu 9.2.5, do którego, jak już wspominałem przy okazji jednego z moich poprzednich filmów, dodano kilka nowych lorowych questów, a co z tym idzie, kilka nowych cutscenek. Jedną z tych cutscenek jest chociażby zwieńczenie historii Tyrande oraz Nocnych Elfów. Jak wspominałem przy okazji BFA, drzewo Teldrassil zostało spalone, a mnóstwo elfów zginęło podczas tego procesu. Następnie Tyrande stała się Night Warriorem i miała jakieś pretensje do Elune. Ogólnie stawała się coraz to dziwniejszą postacią, którą dało się fajnie pokierować, ale wyraźnie lore team miał zupełnie inny plan. Obecny lore team wygląda na to, że chciał koniecznie przywrócić Azeroth i status tego świata oraz jego postaci do momentu sprzed obecności Alexa za sterami. I dlatego między innymi w Shadowlandsach wątek Night Warriora nagle się urwał. Za dotknięciem magicznej różdżki Tyrande znów stała się zwyczajną Tyrande. Teraz natomiast w tej cutscence, która wyszła wraz z patchem 9.2.5, naprawione być może zostanie Teldrassil albo przynajmniej społeczeństwo Nocnych Elfów. Cutscenka bowiem opowiada o tym, jak to Winter Queen, czyli przywódczyni Ardenweald, daje Tyrande nasionko, w którym znajduje się energia śmierci. Następnie do tego nasionka dobrowolnie w postaci wispów wlatują dusze uwolnione przez bohatera Azeroth z The Maw. Dusze nocnych elfów, bo pamiętajmy, że na etapie palenia Teldrassil wszystkie dusze trafiały do The Maw, do Jailera. Następnie my, jako bohater Azeroth, uwolniliśmy te dusze, no i te mieszkały sobie w Ardenweald. Jednakże Winter Queen zapytała się ich, czy nie chciałyby pomóc w rozwoju społeczności nocnych elfów, która jeszcze żyje, no i te dusze się zgodziły. Dobrowolnie więc zamieniają się w wispy i zasilają własną energią nowe nasionko. Nasionko, z którego najprawdopodobniej powstanie nowe drzewo życia. Warto dodać, że to nie jest tak, że te dusze całkowicie przestały istnieć, że wybuchły, gdyż cinematic, cutscenka dość wyraźnie zaznacza, że dusze te dalej tak jakby istnieją wewnątrz tego nasienia. Nawet słychać takie uderzenie serca w momencie, gdy Tyrande przybliża swoją twarz do tego nasionka. Gdy połączymy ten cinematic z tym poprzednim, który omawiałem przy okazji poprzedniego materiału, gdzie Forsakeni powracają do Lordaeronu, no to nie sposób jest nie odnieść wrażenia, że rzeczywiście lore team powoli naprawia to, co ich zdaniem, jak już wspomniałem, Alex popsuł. Można nie zgadzać się z pewnymi kwestiami. Ja osobiście uważam, że historię dało się prowadzić lepiej, nawet pomimo tego, że Alex nie miał na nią planu. No ale skoro już zaczęli to naprawiać, to przynajmniej trzeba docenić, że naprawiają to dobrze. Bo rzeczywiście koncepcja zasadzenia nowego drzewa życia jest ciekawa. Ponadto sama cutscenka kończy się troszeczkę jakby cliffhangerem, bo wspomniane są Dragon Isles, Tyrandę, żeby móc rozwikłać zagadkę tego nasionka, będzie musiała udać się do córki Sery na Dragon Isle. I dlatego też powstały już pierwsze spekulacje, jakoby nowe drzewo życia nocnych elfów właśnie na Dragon Isles miało powstać. Ja osobiście uważam, że tak nie będzie. Myślę, że na Dragon Isles drzewo życia nie zostanie zasadzone, bo to by znaczyło, że cywilizacja nocnych elfów nagle musiałaby opuścić Kalimdor i zamieszkać gdzieś na wyspach, a przecież ich kultura jest nierozerwalnie związana właśnie z Ashenvale czy ogólnie Kalimdorem. O wiele bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że nocne elfy użyją tego nasionka, by przywrócić do życia Teldrassil lub w miejscu Teldrassila po prostu pojawi się nowe drzewo, pobłogosławione zarówno przez energię śmierci, jak i życia, ponieważ znajdują się w tym nasionku esencje życiowe duchów nocnych elfów. Ma to symbolizować balans, balans, który też jest podkreślany słowami Tyrandy. Mówi ona bowiem w cutscence,
Anduh Falador.
co po polsku oznaczałoby niech balans zostanie przywrócony. Wszystko więc wskazuje na to, że społeczeństwo nocnych elfów zostanie odbudowane, tylko tak jak mówię, pytanie gdzie? Jak wspomniałem, osobiście stawiam na Teldrassil, bo jest to idealne miejsce, by zasadzić nowe drzewo życia, nieużywana wyspa, gdzie możemy postawić wspaniałe, świetliste drzewo przypominające te z Ardenwealdu troszeczkę. No i pobłogosławione przez boginię Elune. Pamiętajmy, że Teldrassil pobłogosławione nie było i to był jeden z powodów, dla którego Teldrassil miało problemy ze spaczeniem. Questy w Teldrassil opowiadały o tym, że chociażby furbolgi szalały, że pojawiają się tam jakieś demony, impy, satyry i to było po części też związane z Fandralem Staghelmem i cała ta historia jest opisana w książce Malfurion, ale też brało się to z tego, że to drzewo nie było pobłogosławione przez aspekty przez pewien czas. Dopiero właśnie w książce znów Malfurion aspekty te drzewo pobłogosławiły. To i tak nie uchroniło go przed spaleniem. Teraz elfy będą mogły już na starcie zasadzić drzewo pobłogosławione mocą życia i śmierci, a dodatkowo w dodatku Dragonflight możliwe, że otrzymają jeszcze błogosławieństwo zielonego aspektu, by ponownie mieć te swoje zdolności związane z Emerald Dreamem. No ale jest jeszcze jedna mniej prawdopodobna opcja lokalizacji nowego drzewa. Jest nią Silithus. Gdyby to nasionko zasadzić w Silithus i to nasionko wyrosłoby wokół, powiedzmy, tego miecza Sargerasa, to nie dość, że wizualnie mielibyśmy bardzo ciekawą lokację, to na dodatek Blizzard naprawiłby w końcu Azeroth. W sensie ten miecz, który jest wbity w Azeroth, przestał być już jakimkolwiek zagrożeniem, no bo zamieniłby się w wielkie, wspaniałe drzewo życia. Blizzard lubi tego typu tematy, że coś, co miało nieść śmierć, teraz daje nam życie. Dlatego zasadzenie drzewa życia w Silithus wokół tego miecza miałoby niewątpliwie potencjał. Tym samym zamknęłoby te wszystkie wątki, które Alex rozpoczął. No ale to jest moja propozycja, a nie to, co się wydarzy. Co Blizzard zrobi, tego nie wiemy. Wątpię, by w Dragonflight do zasadzenia drzewa życia doszło, a nawet jeżeli, no to raczej ono od razu się nie pojawi. Jeżeli już coś mielibyśmy zobaczyć, to pewnie po dodatku, po Dragonflight, który, kto wie, może wykorzysta nowe drzewo życia jako jedną z nowych lokacji nowego dodatku po Dragonflight właśnie. Ale czy tak będzie? Zobaczymy. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o cutscence, w której to nocne elfy zasilają nowe nasionko drzewa życia. Gdzie waszym zdaniem to drzewo życia zostanie zasadzone, o ile w ogóle zostanie zasadzone gdzieś w znanym nam miejscu. No i też, czy podoba wam się to, że obecny lore team stara się jakoś wymazać to, co Alex zrobił? A jeżeli się wam nie podoba, to dlaczego? Piszcie, piszcie, jeszcze raz piszcie. A na ten moment dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!